Dawaj. Może jakbyś się z nim przewróciła, to jakiś przynajmniej coś było, a tak to nic się nie dzieje. Tylko Kaja, bym chciał, żebyś go sprowadziła na dół bez odpalania, bo sprawdzimy jeszcze poziomy olejów i tak dalej. Tak. Okej. Zaczniemy sobie od sprawdzenia stanu technicznego motocykla. Podejdź sobie, Kaja, sprawdź olej na początek.
Ojej, gdzie to było?
Śmiało. No, tutaj musisz się nachylić, tu musisz się nachylić pod spodem.
Tutaj.
Motocykl najlepiej postawić sobie lekko i tutaj mamy okienko rewizyjne i widać, że olej jest. Tak? Tu sprawdzasz olej do góry.
Tak jest.
Gdzie uzupełniasz? W którym miejscu?
Tutaj.
Tu uzupełniasz. Płyn chłodzący mamy gdzie? Z przodu. Tutaj. Tak?
Tak jest.
I uzupełniamy go gdzie? Do góry. Zobacz. Widać korek do góry na zbiorniczku. Trzeba najpierw zbiorniczek znaleźć.
Tam. No właśnie, no.
Nie? Dobra. Sprawdź poziom płynu hamulcowego na przednim hamulcu.
Tutaj patrzymy.
Postaw go pionowo i sprawdź.
Yeah.
Dobra, gdzie uzupełniamy? Jakby brakowało?
No chyba tutaj odkręcamy.
No jak chyba? No pewnie, że tutaj. Jak możesz mówić, że chyba? A na tylnym?
Tutaj uzupełniamy.
A gdzie sprawdzamy? Tutaj sprawdzamy. I tutaj uzupełniamy.
Tak jest.
Tak czy nie?
No tak.
Dobra. Sprawdzamy światła wszystkie po kolei. Najpierw pozycję. No. Musimy co zrobić, że pierwsze odpalić zapłon, tak? I sprawdzić światło. Kaja, skup się. Mieliśmy sprawdzić pozycyjne, a ty odpalasz motocykl zupełnie niepotrzebnie. Wyłącz go. Sam zapłon mówiłem, bez rozruchu. I sprawdź światła pozycyjne. Które to są pozycyjne?
Świecą.
No. Z tyłu świeci.
Świeci.
Kierunkowskazy.
Z tyłu świeci. Z przodu świeci. Świeci. I świeci.
Ok. Światła stopu.
Świeci.
No, to jest jeden i jeszcze jeden. Dobrze, dobrze podeszłeś. No Kaja, no gdzie masz hamulec? Po prawej stronie na dole, nie? No. I teraz odpalamy, dopiero sprawdzamy mijania i drogowe, to musimy już motocykl odpalić. Podchodzimy, mijania, przełącznik z przodu sprawdzamy.
Świecą.
Drogowe.
Świecą.
Ok. Dobra, to kask gdzie masz? Ok, i zaczynamy. Wiadomo, od małej rozgrzewki, jedziesz placyk i potem wjeżdżamy, już jedziemy konkretnie manewry, tak? Stop. Kaja, co zrobiliśmy źle? Jak rozpoczynam jazdę, co musisz zrobić?
Nie rozejrzyj się.
Nie rozejrzała się, no właśnie, czyli zanim ruszysz, bo będziesz obserwowana na pewno na egzaminie również, jak się nie rozejrzysz przed rozpoczęciem jazdy zatrzymania, to wynik masz negatywny. Czyli ruszając najpierw co?
Pod nogami.
No to proszę i dopiero jedziemy. Sprawdzamy olej. Poziom prawidłowy?
Tak, jest ok.
Ok.
Coś dolewamy.
Dobra. Dobra, sprawdźmy w takim razie tylko tutaj światła mijania i drogowe. Słuchałeś, jak przed chwilą opowiadałem, co trzeba zrobić? Żeby sprawdzić mijania i drogowe? Teraz sprawdzasz pozycyjne, żeby sprawdzić mijania drogowe w motocyklu, to silnik trzeba odpalić. Tylko wtedy działają światła mijania i drogowe. Po uruchomieniu silnika.
Są.
Drogowe. Skup się.
Są.
Ok. Załóż kask, bierz i zaczynaj jazdę. Masz?
Mhm.
Pasuje?
Pasuje.
No i siadasz i jedziemy. Wkładasz nóżkę i jedziemy.